No to przedstawcie się.
Jestem Kuba.
Jestem Paulina.
I na ile kilometrów dzisiaj chodziliście?
Na 5.
Na 5.
I jak się wam trasa podobała? Widzę złote medale.
No nie, no tak, ale trudna była bardzo droga.
A jak to by się chodziło?
No, myślę, że droga była taka na średnim poziomie trudności.
Dla ciebie.
Tak, dla mnie.
Ale złoty medal, także no jak widać nie było problemu. Widzę tutaj profesjonalna czapka, profesjonalne kijki, także pewnie od jak dawna z Nordikiem, powiedz.
No, gdzieś tak, dopiero w tym roku chyba zacząłem. Gdzieś tak.
I już startowałeś gdzieś?
Tak, startowałem.
A ty też już startowałeś?
Nie, to jest mój pierwszy raz.
I od razu złoty medal.
No jakoś tak wyszło.
Czyli będziesz brała udział w kolejnych marszach?
No mam nadzieję, że tak.
Czyli możliwe, że spotkamy się w Smołdzinie. A powiedzcie, do jakiej klasy chodzicie?
Ja do 5.
Do czwartej.
Także gratuluję wam jeszcze raz i do zobaczenia
Bardzo dziękuję. Do widzenia.
na kolejnych marszach.
Dziękujemy.
Dzięki.
Do widzenia.